Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w czwartym odcinku Zagraj z Kamilem World of Tanks. Jak widzicie, tym razem na waszych ekranach artyleria 6 tieru M44. Jest to pojazd amerykański, który ma całkiem niezłe działko, szkoda tylko, że niecelne. Niestety burzak mam zamontowany na tym czołgu, 78 penetracji, 700 uszkodzeń. No jak jest coś, jakiś czołg bokiem ustawiony, albo Hellcat po prostu, nie wiadomo jak, to idzie mocno walnąć. Hellcata jest na strzał, ale tak to mocno walnie. A tak to jak jest przodem, to po 300 coś około, o ile dobrze pamiętam. I tak, mapa El Haluf, południowe, Boże, bitwa standardowa. I tak, okej, tutaj jadę sobie na tą tutaj, tak sobie tutaj będę stąd strzelał. Pewnie w typa 58 nie mam jak strzelać, dobra, dobra, ja się nie kłócę. FCM 50. Co ty robisz, koleś, co ty robisz? Co ty sobie myślisz, że przeżyjesz tutaj? Ale on na tym środku nie ma bata, żeby przeżył. Jak on przeżyje? Czemu nikt w niego nie strzela? Ja tego nie rozumiem. Ty masz pizza, koleś. Czemu w ciebie nic nie strzela? Dobra, w ciemno strzelam. Ale strzeliłem. Piękny strzał to był. Był chyba najlepszy strzał w grze, nie? W ogóle. 10 sekund przeładowania zostało. W ogóle to się przeładowuje 21 sekund, tak około. Dziwnie się ustawili, że ten nasz czołg miał przejechać przez sam środek. I teraz tak. Ładnie weszło. I tu jest jakiś czołg, tu jest coś, Hellcat. O, Hellcat. A to sobie w Hellcata przymierzę, ale stój w miejscu, koleś. Jak nie będziesz stał w miejscu, to cię nie zniszczę, po prostu. Prosta piłka. Strzelam w ciemno. Albo nie strzelam. Albo dobra, nie strzelam. Bo tutaj jest ciekawszy M6. Tutaj właśnie na tej mapie lubię strzelać tutaj na tych, co tak stoją, na tych kwadratach A2, A3, bo często tutaj wchodzi. Mocno dosyć. Pociski. No i co, gdzie ty jedziesz? Bo nie chce mi się strzelać. Dobra, ty stoi tu. O, bym jeszcze trafił w KW1S-kę. Fajnie. Fajowo. I okej. RHM, Borsuczek jest tu. A jak Borsuczka trafię, to mocno wejdzie. Więc ja sobie przymierzę tutaj w Borsuka.
Czemu nie idzie? O Jezu, co się stało? Jaki lag. O, jeszcze bym trafił w tego borsuka przez przypadek. Stąd niecelność działa. Dobra, na razie banan jest... Boże, co ja gadam. To jest ostrzeliwane. M6. Kryj się, bo ci nie będę mógł zniszczyć. Co ty sobie nie myślisz, człowieku? Atakuję. Trafię. To było piękne. 760 weszło. Genialne. To mi się podoba. Tak mogę grać. Niech wszystko będzie takim papierem, to się będzie fajnie grało. KW1SK, KW3. Dobra, dużo was tu widzę, że jeszcze zostało. Atakuję KW1SK. Nie odjeżdżaj. No, nawet weszło ładnie. 148. Nie ma źle. Okej, tu jest KV3, a tu jest Pantera, której bym się wolał najpierw Aha, nie mam jak się strzelić, dobra. Ale KW1SK jest jeszcze ładnie ustawiona do mnie. Atakuję KW1SK, więc mi ją zostawcie. Zostawić mi KW1SK i trafiam! Jest! 8-4 i drugi kill. No, na razie się to zaczęło ładnie dziać. Dobra, KV3. No, jest jak nie trafić. Obym w nią trafił, bo wolałbym trafić. Zostawcie mi ją. No i zostawicie, nie? A trafię? O, fajnie, weszło za jeden. Szkoda, że tylko za tyle. Niech ten ist się trochę ruszy, bo nie mam jak w niego trafić. Dobra, ty też z czwórką się tu powinieneś poradzić. Chociaż tu jakbym nie, nic mu nie zrobię. Tutaj Hellcat był gdzieś tu, o ile dobrze pamiętam, o ile tu jeszcze będzie. Dobra. I Hellcat tu będzie gdzieś. Powiedzmy, był tutaj. Czy będzie, tego nie wiem. O, a tu coś jeszcze jest. Co tu jeszcze jest? Tiger drugi. No, czemu on tutaj dopiero tak późno się pokazał? Stójżeż w miejscu, człowieku. O, i ładnie weszło za 259. I macie go na dokończenie. Dobra, ładnie. Czyli tam już nie powinno nikogo być. Tutaj mam nadzieję, że ktoś jeszcze będzie. Jakiś Hellcat się tu będzie krył. No i co? Będzie się tu coś działo czy nie? Będzie tu Hellcat czy nie? Ja bym chciał killa mieć Hellcata, bo takie miękkie to mam na jeden strzał. Tak jak RHM-a, Borsuka. Ale to był Borsuk. Nie pamiętam, co to było Borsuk. Jestem pewny, czy to był Borsuk, czy nie. Ale strzelam i nie trafiam. Aj! Myślałem, że trafię. No 3 kile, więc nie jest zła bitwa. Powiem tyle. Bywało gorzej. Mogło być lepiej, ale bywało gorzej też. I ty 58. O, no wy... Odjedź trochę, odjedź, odjedź. Odjedzie, bo on się boi, on się boi. On musi odjechać. Ty się boisz, typie.
Ty tym typkiem powinieneś odjechać do tyłu. Czy się go nie boisz? Okej, odjeżdża, odjeżdża. Tylko że ja się boję strzelić, bo ja chcę trafić. Nie chcę, żeby pocisk poszedł nie wiadomo gdzie. O, jest teraz, tutaj stoisz. Nie, miałeś się nie odsuwać. Dobra, tutaj Pantera jest... Nie jest AFK. Ale i tak typek jest ciekawszym celem. Dobra, zobaczymy, czy w ogóle w kogoś trafię, bo obydwa cele... No, już nikogo nie trafię. Wątpię, żebym trafił w kogoś. Nie, nie trafię. Atakuję. A, myślałem, że jeszcze zdążę. A trafiłbym? Jeszcze bym ją trafił. Nie, ja się na to nie zgadzam. 3 kile. Artylerią M44. Bardzo fajna bitwa. I cóż mogę o niej powiedzieć? No, tutaj skuteczność bitewna. Bardzo fajna bitwa mi wyszła. Z niemałym damage. 1691 damage'u, 3 kile, 776 doświadczenia. 25 tysięcy kasy zarobionej, no więc jestem zadowolony z tej bitwy. I bardzo fajna wyszła mi moim zdaniem. Okej, to na tyle w tym odcinku. Widzimy się w następnych odcinkach. Cześć!